Chciałbym się z wami podzielić słowem,
So thodas o Del po muro ilo.
co Bóg uczynił w moim sercu.
Numa pervo kamav te mothav.
Ale na pierwszym miejscu chciałbym powiedzieć,
San zurales tume ande muro ilo.
wy jesteście mocno w moim sercu.
Ai kamav tume sa.
I bardzo was kocham.
Ando nav le Jesusosko.
W imieniu Jezusa Chrystusa.
San ande muro ilo.
Z całego mojego serca.
Ai san vi ando muro rudjimos.
I jesteście również w moich modlitwach.
Ai kamav te mothav tumenge jek vorba adjes.
I chciałbym wam powiedzieć kilka słów.
Roden mai but pala o Del.
Szukajcie więcej Boga.
Roden mai but pala leski vorba.
Szukajcie więcej Jego słowa.
Ke leski vorba si kai sastarel.
Bo Jego słowo jest, które może
I vorba le Devleski si kai del traio.
Bo Jego słowo może dać nowe życie.
Roden mai but pala o glaso le Devlesko.
Szukajcie jeszcze więcej Jego obecności i głosu Bożego.
Ke o Del kamel te del duma tusa.
Bo Bóg chce dzisiaj rozmawiać z tobą.
O Del kamel te del duma mansa.
Bóg chce rozmawiać z tobą, ze mną.
Kamav mothav so kerdas o Del ande muro traio.
I chcę powiedzieć, co Bóg uczynił w moim życiu.
Mai anglal sar te serviv le Devles.
Zanim powiem wam kilka słów o Bogu,
Thodem ai rudjisalem ek rat.
Pewnej nocy modliłem się.
Terdi tumari buri, le glati gele te soven.
Dzieci już poszły spać, to było późną nocą.
Ai beshlem me jek ženo vuštado andi rat.
I nie spałem wtedy i byłem sam.
Ai thodem ma te rudji ma.
I zacząłem się modlić.
Ai phendem.
I powiedziałem: Boże, Chcę Usłyszeć Twój głos.
Devla. Kamav. Te ashunav. Ka cho glaso. Kamav, Devla.
Chcę, Boże, Abyś Ty mógł przemówić do mojego serca.
Te des duma tu. Ka muro ilo.
Do mojego serca.
Ka muro traio.
Do mojego życia.
Ka mure kan.
Do moich uszu.
Kamav te ashunav ka cho glaso.
Chcę słyszeć Twój Boży głos.
Rudjisalem, rudjisalem.
Modliłem się, modliłem się.
Luvudisardem vi le Devles, djilabadem.
Nawet śpiewałem wtedy.
Džanav sodi vremia nakhla.
Nie wiem, jak długo to było.
Areslem vi pe čanga.
I nawet padłem na kolana.
Areslem vi mojosa pe phuv.
Nawet leżałem przed Nim.
Ai pomendem gata muro luvudimos.
I kiedy przyszedł moment, że było już naprawdę cicho.
Ai ažukerdem.
I czekałem.
Ai phenav tumenge angla o Del o čačo.
I mówię wam przed który jest żywy, Wznoszę moje ręce.
Angla o Del o žuvido vazdav muro vas o čačo. Koda rat.
Wtedy tej nocy
Ashundem o glaso le Devlesko.
Usłyszałem Boży głos.
Džanes so phendas mange o Del?
I wiecie, co wtedy mi powiedział?
Kon kamel te ashunel so phendas mange o Del?
Kto chce usłyszeć, co mi powiedział?
Ashundem ek glaso.
I usłyszałem pewien głos.
Numa kada ek glaso sar te aves tu te des duma mansa.
Ale to nie był głos taki normalny, ludzki.
Ai phenda mange kado glaso.
I powiedział mi ten głos.
Sar ek dad.
Jak ojciec.
Del duma peske šavesa.
Który mówi do swojego syna.
Vi me dav duma mure šavorenca.
Ja też rozmawiam z moimi dziećmi.
Numa kon si maškar tumende kai šunel muro glaso?
Ale kto jest między wami, który słyszy mój głos?
Nai bari vorba.
Janes so phendem me pala godo?
Czy wy wiecie, co ja wtedy powiedziałem?
Phendem: Devla, te si kaida sar phenes tu,
Boże, jeśli jest tak, jak Ty mówisz,
puter mre kan.
To otwórz moje uszy.
Na kakala kan.
Nie te uszy.
Kokala kan le andral le duhoske.
Te uszy, które są duchowe, aby usłyszeć.
Puter, Devla, muro ilo ka chi vorba.
Także otwórz moje serce, bo Twoje słowo.
Katar godo djes.
I tego dnia.
Me alarava ai ashunav o glaso le Devlesko.
I od tego dnia, od tej nocy ja słyszę Boży głos.
Ai phav kan kai vorba le Devleski.
I ja ciągle słyszę Jego głos i ja chcę Go słyszeć.
Muro phral, muri phei.
Mój bracie i moja siostro.
I vorba le Devleski phenel.
Boże Słowo mówi.
Ando Hebreo.
W liście do Hebrajczyków.
Ke mai anglal.